Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Przewód paliwowy i rampę wtryskiwacza, która zasila wtryskiwacze silnika, działają pod ciśnieniem około trzech barów. Ponieważ zasilanie benzyna odbywa się za pomocą pompy elektrycznej, w układzie znajduje się specjalny zawór, który ogranicza ciśnienie paliwa. W przeciwnym razie rozpylacze będą nieszczelne, a silnik będzie się dławił zbyt wzbogacona mieszanka. Aby uniknąć problemów z zasilaniem paliwem, należy w porę zdiagnozować objawy nieprawidłowego działania regulatora ciśnienia paliwa. W skrócie R D T i poznać sposoby jego eliminacji. Dlaczego potrzebuję zaworu regulacyjnego? Układ zasilania paliwem w większości samochodów osobowych zapewnia ciągła pracę elektrycznej pompy benzynowej. Nieustannie pompuje ona benzynę do przewodu paliwowego i rampy, podnosząc ciśnienie do maksimum pięć do siedmiu barów, w zależności od marki samochodu. Ale taka wydajność jest potrzebna tylko przy zwiększonym obciążeniu silnika, gdy rozwija on wysokie obroty i zużywa dużo mieszanki paliwowej. W trybie normalnym ciśnienie paliwa na wtryskiwaczach wynosi trzy myślnik trzy pięć bara. Zawór membranowy ciśnienia paliwa zainstalowany w układzie zasilania silnika za pompa benzynowa spełnia trzy główne funkcje: ogranicza ciśnienie paliwa w przewodzie głównym przy niskich obciążeniach silnika, odprowadzając jego nadmiar z powrotem do zbiornika osobnym przewodem. Gdy zużycie benzyny przez jednostkę napędową wzrasta, przepływ powrotny jest częściowo lub całkowicie odcinany przez regulator. W ten sposób zawór utrzymuje minimalne ciśnienie wymagane do normalnej pracy silnika. Utrzymywanie ciśnienia przez długi czas po zatrzymaniu jednostki napędowej. Bez regulatora ciśnienia pompa ściskałaby mechanizmy blokujące dysze, a benzyna w niekontrolowany sposób spływałaby do cylindrów. Ponadto regulator chroni główny przewód przed wyciekami na połaczeniach, które nieuchronnie pojawia się pod wpływem silnego ciśnienia. Zasada działania R D T. Konstrukcja i zasada działania zaworu zależy od typu układu paliwowego danego pojazdu. Istnieją trzy sposoby dostarczania benzyny ze zbiornika do wtryskiwaczy. Pompa wraz z regulatorem zamontowana jest wewnątrz zbiornika. Paliwo dostarczane jest do silnika jednym przewodem. Benzyna jest dostarczana jednym przewodem, a zwracana drugim. Zawór zwrotny układu paliwowego znajduje się na rampie dystrybucyjnej. Schemat bez mechanicznego regulatora zapewnia elektroniczne sterowanie bezpośrednio pompa benzynowa. W systemie znajduje się specjalny czujnik, który rejestruje ciśnienie, wydajność pompy jest regulowana przez sterownik. W pierwszym przypadku powrót jest dość krótki, ponieważ zawór i pompa elektryczna S A zablokowane w jednym urządzeniu. R D T, stojący bezpośrednio za doładowaniem, odprowadza nadmiar benzyny do zbiornika, a niezbędne ciśnienie jest utrzymywane w całym przewodzie zasilającym.
Odniesienie. Pierwszy schemat z regulatorem wewnątrz zbiornika paliwa jest wdrażany we wszystkich rosyjskich samochodach V A Z. Druga opcja jest stosowana w większości samochodów zagranicznych. Zawór wbudowany w rampę paliwowa przekazuje nadmiar paliwa do powrotu, prowadząc do zbiornika. Oznacza to, że do jednostki napędowej doprowadzone S A dwie rury benzynowe. Trzeci schemat jest bezcelowy do rozważenia, zamiast regulatora działa czujnik, którego działanie jest sprawdzane za pomocą komputera podłączonego do gniazda diagnostycznego. Prosty zawór ciśnienia paliwa, zainstalowany w bloku pompy benzynowej, składa się z następujących elementów: cylindrycznego korpusu z gniazdami do podłaczenia przewodów zasilania i powrotu, membrana połaczona z trzpieniem blokującym, gniazdo zaworu, sprężyna. Wielkość ciśnienia w przewodzie zasilającym zależy od elastyczności spre. Dopóki większość paliwa trafia do cylindrów, duże obciążenie silnika, membrana i trzpień zaworu pozostają zamknięte. Gdy prędkość obrotowa wału korbowego i zużycie benzyny spadają, ciśnienie sieci wzrasta, sprężyna ściska się, a membrana otwiera zawór. Paliwo zaczyna być odprowadzane do przewodu powrotnego, a stamtąd do zbiornika paliwa. Regulator ciśnienia paliwa zainstalowany w rampie działa na podobnej zasadzie, ale szybciej reaguje na zmianę obciążenia i zużycia benzyny. Jest to ułatwione dzięki podłaczeniu dodatkowego elementu rozgałęziającego do kolektora dolotowego. Im wyższe obroty wału korbowego i większe rozrzedzenie po stronie spre, tym mocniej membrana dociska drejzek i zamyka przepływ paliwa do przewodu powrotnego. Gdy obciążenie spada, a obroty spadają, podciśnienie zmniejsza się i zwalnia pret, przepływ do przewodu powrotnego otwiera się, a nadmiar benzyny zaczyna być odprowadzany do zbiornika. Objawy nieprawidłowego działania elementu. Świeci się kontrolka check na desce rozdzielczej. Kontrolka może zapalić się z różnych powodów, z których jednym może być nieprawidłowe działanie P T C. W celu dokładniejszego wykrycia awarii zaleca się użycie sprzętu diagnostycznego, w języku potocznym, skanera samochodowego. Na rynku dostępnych jest wiele takich urządzeń, my polecamy zwrócić uwagę na skaner koreańskiej produkcji Scan Tool Pro Black Edition. Skaner ten znajduje się w segmencie budżetowym, ale jednocześnie jest w stanie zdiagnozować nie tylko silnik, ale także inne części samochodu, S R S, A B S, E S P, poduszki, skrzynia biegów i T P. Po diagnostyce z jego pomocą kod błędu P zero zero osiemdziesiąt dziewięć będzie wskazywał na awarię R D T. Jednak błąd ten może również wystąpić, jeśli sito paliwa, filtr lub przewody paliwowe S A zatkane. Dlatego też należy je również sprawdzić, a następnie przejść do szczegółowej kontroli R D T. Dwa rodzaje awarii R D T. W trakcie eksploatacji samochodu kierowca może napotkać dwa rodzaje awarii R D T. Spadek ciśnienia na rampie. Poniżej dopuszczalnego, regulator kieruje większość paliwa przez przewód powrotny do zbiornika benzyny.
Wzrost ciśnienia do wartości maksymalnej, element nie przepuszcza paliwa do przewodu powrotnego. Uwaga! Z reguły pierwszej awarii towarzyszy gwałtowny spadek ciśnienia w układzie po wyłaczeniu elektrycznej pompy benzynowej. Prześledzenie oznak pierwszej usterki jest dość proste. Jednostce napędowej katastrofalnie brakuje paliwa do normalnej pracy we wszystkich trybach. Objawy objawiają się następująco. Zimny rozruch jest utrudniony, silnik pracuje skrajnie niestabilnie, A Z do rozgrzania, zapada się. Podczas przyspieszania i szarpie podczas jazdy pod gorę, samochód często gaśnie na biegu jałowym, wzrasta zużycie benzyny na sto kilometrów. Zwiększone zużycie paliwa tłumaczy się działaniami kierowcy próbującego zrekompensować brak mieszanki paliwowej poprzez wciśnięcie pedału przyspieszenia. Jazda w takim trybie jest dość trudna, lepiej nie zwlekać ze sprawdzeniem regulatora ciśnienia paliwa pod katem możliwości serwisowania. Gdy zawór nie przepuszcza nadmiaru paliwa do zbiornika, obserwuje się takie konsekwencje z powodu zbyt wysokiego ciśnienia od strony rampy wtryskiwacze zaczynają przeciekać i napełniają cylindry czysta benzyna, a nie działająca mieszanka paliwowo-powietrzna. Silnik źle odpala, wyrzuca czarny dym z wydechu, czasami słychać trzaski w kolektorze wydechowym. Przyczyna S A przebłyski niespalonego paliwa. Zauważalnie wzrasta zużycie paliwa. Można zaobserwować wycieki na połaczeniach przewodów paliwowych, wyczuwalny jest ostry zapach benzyny. Praktyka pokazuje, że brak mieszanki paliwowej występuje częściej niż jej nadmiar. Oznacza to, że najczęstsza usterka R D T jest zrzut benzyny do rury powrotnej i zbiornika. Przyczyny i metody rozwiązywania problemów. W przypadku wykrycia powyższych objawów konieczne jest sprawdzenie sprawności R D T w jeden z sugerowanych sposobów, zmierzyć ciśnienie. W rampie paliwowej jego wartość powinna wynosić co najmniej trzy bary, znaleźć przewód powrotny i delikatnie ścisnąć go szczypcami. Podczas pracy silnika odłaczyć przewód podciśnienia prowadzący z kolektora od regulatora. Najbardziej niezawodnym sposobem jest pomiar za pomocą manometru. Manometr jest podłaczony do złaczki na rampie paliwowej, kontrola jest przeprowadzana przy pracującym silniku. Jeśli ciśnienie jest niższe niż trzy bary, należy dodatkowo sprawdzić pompę benzynową, możliwe, że urządzenie straciło wydajność. Do diagnostyki potrzebny będzie trojnik z manometrem, podłaczony do przewodu zasilającego. Jeśli pompa podaje trzy bary i więcej, należy wymienić R D T. Przyczyny utraty wydajności zaworu S A następujące. Sprężyna straciła elastyczność i pozwala membranie na pomijanie paliwa przy niskim ciśnieniu, zanieczyszczenie benzyna niskiej jakości, zakleszczenie trzpienia. Ze względu na specyfikę konstrukcji, korpus elementu jest walcowany, naprawa regulatora ciśnienia paliwa jest w większości przypadków niemożliwa, część będzie musiała zostać wymieniona. Opcja płukania i przedmuchiwania pomaga tylko w przypadku zatorów wewnątrz elementu.
Naciskanie przewodu powrotnego odbywa się na wolnych obrotach silnika, najlepiej na zimno. Jeśli praca silnika ustabilizuje się, oznacza to problem z R D T lub pompa. Aby określić winowajcę, konieczne będzie jeszcze zmierzenie ciśnienia na zasilaniu. Demontaż przewodu podciśnieniowego z kolektora starajmy się wykonywać przy wyższych prędkościach obrotowych, jeśli zawór jest w ruinie. Zachowanie jednostki napędowej nie ulegnie zmianie.